Cześć, z tej strony Atlantis Trader, witam Was ponownie po dłuższej przerwie. Na początku chciałbym się tylko usprawiedliwić, że nie nagrywałem przez ostatnie dwa miesiące z tego względu, że po prostu moje dzieci no, nie dałyby mi na tyle przestrzeni, żebym mógł nagrywać takie przejrzystsze wideo. Z tego względu sobie odpuściłem całe wakacje. Jak wiecie, teraz mamy akurat, zaczął się okres szkolny, zatem no, siedzę teraz sam, więc mam odrobinę czasu do nagrywania już na bieżąco filmów. A jeżeli chodzi odnośnie tradowania na żywo, no to też będziemy powoli zaczynać, ponieważ ostatnio zakupiłem trochę sprzętu komputerowego, więc no jestem gotowy po prostu, żeby dla Was było przejrzyściej, dla mnie też było łatwiej. Także będziemy też lecieć na YouTubie z tradowaniem na żywo, mniej więcej od godzin, powiedzmy, no nie wiem, będę myślał od godzin ósmych, ponieważ trzeba za-, zawieźć dzieci do przedszkola, do godzin, do godziny siedemnastej, maks siedemnastej trzydzieści, z tym, że będę musiał też się urwać, odebrać dzieci między go-, godzinami południowymi i popołudniowymi, ponieważ jedno muszę odebrać wcześniej, drugie później. Ale będziemy lecieć z tym jakoś powoli. Ja będę w międzyczasie puszczę wam jakąś muzyczkę, żeby wam umilić czas, jeżeli będziecie oczywiście chcieli ze mną tradować. No okej, dobra, to zaczynajmy. Dzisiaj pokażę wam po prostu strony, których ja używam i które odpalam na przykład wcześniej niż odpalam wykresy na TradingView. I pierwszą z nich jest na przykład właśnie Forex Factory. Ona nam pokazuje, co się dzieje, jakie są wydarzenia na danej parę, parze walutowej. Jeżeli wrzuci-, wrócimy się do wczoraj, na przykład interesują nas ogólnie dwa kolory. Czerwony i tutaj taki pomarańczowy. Jeżeli mamy te kolory, to zalecam po prostu pół godziny wcześniej i około godziny później, nawet do dwóch godzin później daną parę walutową sobie odpuścić. Czyli na przykład jeżeli mamy franka szwajcarskiego do dolara kanadyjskiego, odpuszczamy sobie, czy do jena, czy do euro i tak dalej, i tak dalej, czy do dolara. Odpuszczamy sobie. Jeżeli na przykład mamy tutaj godzinę ósmą trzydzieści, to wydarzenie godzin jest na go-, o godzinie ósmej trzydzieści, czyli godzina ósma do godziny załóżmy nawet dziesiątej. Nie tradujcie na danej parze walutowej. Aha, jeszcze ważna rzecz, tutaj sobie zmieńcie sobie strefę czasową na oczywiście na Warszawę, no w zależności też gdzie mieszkacie, no. Możecie też oglądać mnie za granicą. I na przykład tak jak mamy tutaj też dolara, zobaczcie o godzinie czternastej trzydzieści, czyli od czternastej do nawet szesnastej dajcie sobie spokój tradowania na parze do-, dolara. Akurat o szesnastej tu jest kolejne, jeszcze ważniejsze wydarzenie, więc E, tym bardziej nie tradujcie od czternastej do nawet siedemnastej, albo nawet już sobie dajcie spokój z dolarem w tym dniu od godziny czternastej. I tak jak na przykład dzisiaj, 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 dzisiaj są najważniejsze wydarzenia, jest to pierwszy piątek miesiąca, czyli odnośnie, odnośnie zatrudnienia w Stanach Zjednoczonych, no to tutaj może trochę nosić tak zarówno krypto, jak i na Forexie, więc od czternastej do spokojnie szesnastej dajcie sobie spokój z tradowaniem, jeżeli jesteście początkujący oczywiście, jeśli chodzi o parę na dolarze i na krypto, bo będzie nosić najczęściej po prostu wywala stop lossy, bo ponieważ jesteśmy pewne, pewni, że rynek idzie, będzie powinien iść na przykład na kupno, a tutaj będzie po prostu strzał w dół, wybicie stop lossów i wtedy możemy zawrócić do góry. Także no, jest to okres, który jest specyficzny dość na rynku Forexie i krypto, bo ponieważ krypto się, jak wiecie, skolerowało dość z rynkiem tradycyjnym, więc no, zalecam sobie odpuszczenie tych mm, trade'ów w tym okresie. A tutaj jest, mamy odpowiednik e, tej samej strony, tylko że po polsku. I tutaj na przykład wchodząc w kalendarium raportu, bierzemy sobie dzisiaj, czy chcemy się dowiedzieć jutro. Mamy dzisiaj ustalone i mamy wszystkie te wydarzenia, które widzimy tutaj po polsku. Jest ich nawet trochę więcej. Z tym, że o tyle jest ta strona lepsza, jeżeli na przykład mamy, tak jak tutaj mamy odnośnie zatrudnienia, będzie dzisiaj chyba, tak? Wydajność pracy, yy, tak, tutaj jest stopa bezrobocia, zmiana zatrudnienia. O tyle jest ta strona lepsza, że yy, odświeżając ją o danej godzinie, te wy-, yy, wyniki są wklepywane na tej stronie szybciej niż yy, w amerykańskiej wersji. Jest to o tyle lepsze, że po prostu wiemy, w którym yy, kierunku powinien lecieć rynek, na przykład jeżeli mamy zatrudnienie wyższe, no to jest to pozytywna, pozy-, pozytywny sygnał. Zatem możemy grać na przykład na wzrosty, nie? Z tym, że nie zawsze tak musi być, dlatego ja po prostu zalecam sobie odpuszczenie gry od godziny czternastej, powiedzmy tutaj sobie do, do nawet końca dnia, ponieważ akurat ten dzień jest najważniejszy, tak jak powiedziałem wcześniej. No okej, lecąc dalej, która strona jest dla mnie przydatna, jest to y, siła danej pary walutowej. Wchodząc na tą stronę, y, LiveCharts, y, tutaj kropka co kropka U K, Mamy sobie na przykład euro, które jest w tym momencie silne, czyli gramy po prostu na kupno euro, na przykład do jena, bo jen jest słaby. I jeżeli nam wykres pokazuje, że euro powinno iść do góry, do, jen, do jena, no to tam to nam pokazuje, że w danym momencie akurat ten trade może być bardziej, że tak powiem, skuteczny. Tylko że tutaj musimy sobie odświeżać manualnie. Widzicie, już trochę to, coś, coś tu się pozmieniało. Także o tyle jest to spoko. Ta strona następna jest analogiczna do poprzedniej i jest o tyle lepsza, że pokazuje nam też kierunek, w jakim kierunku dana para walutowa się umacnia, bądź też słabnie, tak jak tutaj funt brytyjski. Tak jak widzimy, te idą do góry, pierwsze trzy, a funt leci w dół. Tu też musimy odświeżać manualnie. I o tyle jest to po prostu to dobrze, że widząc to, na przykład dolar się umacnia tutaj do funta, no to jeżeli widzimy takie zagranie, no to możemy grać na sprzedaż funta, a kupno dolara. No dobra, lecimy dalej. Ta strona jest też spoko. Na przykład ta strona pokazuje nam, na jakiej platformie jest najlepiej tradować. Ja oczywiście traduję na Bybicie, jak wiecie, z tego względu, że no są tam mniejsze podatki od transakcji i zaraz Wam pokażę dlaczego. Na przykład mamy konto w wysokości tysiąca dolarów. Nasza strategia jest skuteczna w siedemdziesięciu pięciu procentach. Bierzemy take profit na zero przecinek pięć, stop loss na zero przecinek cztery. Liczba trade'ów wykonanych, załóżmy w danym miesiącu, to jest sto, na dźwigni dziesięć. Na Binance pokazuje nam około dziewięćset pięćdziesiąt cztery dolary zysku w miesiącu. No to jest spoko. Ale jeżeli sobie wejdziemy na Bybita, e, Bybit New Fees akurat tutaj musi być, ponieważ tam wcześniej były trochę niższe, jednak Bybit się trochę podniósł nie tak dawno. I to samo, przy tej samej stra-, skuteczności strategii lecimy, mamy, zobaczcie, pięć razy więcej. No to chyba spoko. Dlatego traduję po prostu na Bybicie. Jest to yy, spoko stronka, która obliczy nam, na jakiej platformie nam najlepiej tradować. Czyli na przykład tra-, tradujecie na, na tej platformie, Bitstampie, odpalacie, no to żegnacie się praktycznie z kapitałem. <laughs> Także no, no, lepiej po prostu la-, lecieć na tym, na, na Bybicie. I tutaj można też sobie konto założyć na Bybicie, jeżeli ktoś by chciał. Ok, następna stronka y, pokazuje nam, y, Skuteczność naszej strategii. Załóżmy, mieliśmy w danym miesiącu, tak jak tutaj e, pisałem wcześniej, ale wpiszę na nowo. Załóżmy, mieliśmy wygranych osiemdziesiąt dziewięć trade'ów, przegraliśmy e, załóżmy dwadzieścia jeden. E, wszystkich trade'ów było sto dziesięć, nasza strategia jest skuteczna e, w osiemdziesięciu procentach. Także szybko oblicza. Fajna stronka, Omnikalkulator. Polecam, jeżeli ktoś jest zainteresowany, jak e, wasza strategia jest skuteczna, na ile procent. Ok, lecimy dalej. Ta strona pokazuje nam wydarzenia, jakie są na, w świecie kryptowalut. No tutaj ogólnie są kryptowaluty. Można sobie o, oczywiście zmienić na indeksy, su-, surowce, akcje, nie ma problemu. Jest to bardzo fajna stronka, która e, opisuje, co się mm, dzieje w świecie akurat tutaj wybranych, które mnie interesują, kryptowalut. Także jest to spoko stronka, polecam, comparic kropka p l. Eee, no i tutaj w zasadzie tyle, po prostu są to same newsy, nie? Które yy, mogłyby Was zainteresować. Ok, lecąc dalej, która stronka jest fajna, interesująca. No ta jest spoko, ale na dzisiejsze czasy po prostu bym nie do końca jej ufał. Jak widać, w poprzednich latach się jakby sprawdzało. Tutaj był no, długa akumulacja, że tak powiem, wzrostowa, na, ale no, przy dzisiejszych, przy dzisiejszej geopolityce i tym, co się dzieje na świecie, czyli przy tych wojnach wszystkich i całych tych pandemiach, no to jest ogólnie tutaj nic pewnego. Ja osobiście uży-, uważam, ale to jest moja tylko, tyl-, tylko i wyłącznie moja ocena, Bitcoin może jednak tak naprawdę zlecieć trochę niżej. Podejrzewam, że około dziesięciu koła możemy nawet zobaczyć Bitcoina i wtedy może, może coś się będzie dzia-, dziać w kierunku kupna. Ja osobiście nie, nie sądzę, żebyśmy szli dalej, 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 tak jak tutaj mamy cały czas ten halving do czterdziestu i tutaj jakiś wystrzał do góry. No, no sześćset to by było pięknie. Jednak ja myślę, że będzie jeszcze jakieś tąpnięcie w dół i wtedy możemy coś myśleć o zakupie Bitcoina na dłuższą metę. Ok, dalej tutaj mamy akurat pokazane, taka fajna stronka, to jest taki quiz, ja już go dzisiaj zrobiłem. Na przykład mamy podane, z jakiego kra-, jaki kraj z czego słynie. Na przykład tutaj mamy pięćdziesiąt procent złota, diamentów prawie sześć procent, no i sobie myślimy, z, jak, z jakich surowców dany kraj może słynąć i sobie wpisujemy. Ja o pierwsze wpisałem Etiopia, bo od razu mi się skojarzyła Afryka, więc celowałem w te kraje. No i można sobie oczywiście też odpalić mapy, bo tutaj pokazuje nam też kierunek, w jakim kierunku się sugerujmy.
No więc za czwartym razem mi się udało, że to było Zimbabwe. Ok, a to takie, taki quizik dla rozluźnienia. Ostatnią stroną, którą Wam chcę zaprezentować, jest to taka stronka. Jest ona dość fajna. Ja Wam włączę tutaj, można włączyć sobie dźwięk. Mam nadzieję, że będzie go słychać. I na podstawie tego dźwięku, który jest nieco uzależniający, że tak powiem, możecie wywnioskować, w jakim kierunku idzie krypto. Z tego względu, że po prostu wasze ucho już się przyzwyczai do dźwięku, jaki macie. Macie też tutaj podane kwoty zakupu czy sprzedaży, akurat to jest Ethereum. No i w zasadzie tyle. Ja to odpalam sobie w tle, to sobie leci, ja tego w zasadzie słucham na bieżąco, bo jak słyszycie, no to akurat tu jest zakup, no to cena jakoś tam reaguje, ale na przykład jeżeli jest duży zrzut, czyli tu się robi na czerwono, no to też się szybko zczaicie, bądź też jest w przeciwnym kierunku, czyli zakup, no to ten, ten dźwięk jest trochę inny, też go na pewno zapamiętacie. I pokazuję też Wam tutaj likwidację. To też jest akurat fajne. Także z mojej strony w sumie to wszystko. Mam nadzieję, że te stronki będą dla Was przydatne. I tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli jesteście zainteresowani tradowaniem ze mną na żywo, no to zostawcie łapę w górę, dajcie komentarz, czy jakąś stronę konkretniej skomentować. No i w zasadzie to tyle. No. Jeżeli chcecie, tak jak powiedziałem, być na bieżąco, no to subskrypcja, może być dzwoneczek też ewentualnie. I z mojej strony to wszystko, także dziękuję i do następnego wideo.